Siemanko, cześć, witam. Lecimy z nową serią, Tibijska Partyjka, a więc właśnie taka seria z widzami, trochę pogadankowa, trochę właśnie taka na luzie gierka, wiadomo. Mm, to będzie, co sądzicie o tej serii, napiszcie w komentarzu. Tak samo osoba, która będzie następna, jest brana z komentarzy, także jeżeli macie ochotę grać yy, tutaj ze mną, to jak najbardziej piszcie komentarz. Możecie napisać byle co, tam po prostu się odezwę do was. Wymagania to jest mikrofon, jakiś tam w miarę dobry. Eee, co tam jeszcze jest wymagane? A, kultura wiadomo, no to, to, to też jest potrzebne. No i postać na secure, tam ósmy level też e, będzie mile widziany. E, jak coś, to możemy się tam dogadać, co i jak, na przykład Celesta też może być, ale jakby była secura, to naprawdę byłoby to fajne. No i co? W tym odcinku ze mną jest Lentix.
No, siemanko.
No i będziemy sobie pykać, nie? Ja tu od, od, będę biały, Lentix będzie czarny. No i zaraz będziemy tutaj lecieć. Ja rozpoczynam. Jeżeli chodzi o zasady gry, to chyba są wszystkim znane, a jeżeli jakoś tam zawsze jest, że jedni, jedni akceptują to, że na przykład są bicia do tyłu, czy do przodu, czy znaczy do przodu to są wiadomo, ale jak są do tyłu, to możemy to ustalić między sobą, jak coś, to my nie możemy bić e, do tyłu. I, i co tam jeszcze było, Lentix? Zasada?
No to w sumie tyle.
W sumie tyle. To w sumie tyle. Jak coś, to się wyjaśni w gierce, nie? W gierce.
Mm, zawsze można podregulować czy coś.
Podregulować można, no właśnie. A więc Lentix, osoba, która, osoba, która ogląda mnie na, od naprawdę długiego czasu, nawet za kariery na Twitchu, prawda?
Oczywiście.
No właśnie.
Widownia była skromna, a teraz coraz większa.
Dokładnie. Dokładnie. Ty zrobiłeś ruch, czy...
No, twój ruch teraz.
Dobra, dobra. Mhm. Jak były hydry na Kazil, tam się biło w ogóle, wargolemy, sto trzydziesty level.
Na tych hydrach to się profitowało, pierwsze robiło.
No, to profity były, no, dosyć, dosyć, nawet w ogóle dosyć takie zapomniana miejscówka, mimo tego, że tam się właśnie respi ten boss, a fajna, fajna.
Teraz co?
Dosyć długo, dużo tam czasu spędziłem, a naprawdę było, było fajnie. Dobra, i tak będziesz musiał mnie bić, znaczy będziesz miał bicie w następnej na mnie. Ja z tego mogę uciec, czy jakoś mi to da ta ucieczka coś. Nic mi to nie. To zbiję w chuj. Dobra, to ja pójdę tutaj jakoś. Tutaj pójdę, no. Dobra. Pyk. Okej.
Często widzę, że jesteś na tym Fair Questie, nie?
No, na Feruquestie dosyć często spod- spodobało mi się tam, mimo tego, że tam właśnie T T.
Tam profito.
Mimo tego, że tam demony są i jednak do Demontaska to się liczy, ale jednak naprawdę fajnie się to bije. I, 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 i.
Twój ruch chyba teraz.
Tak, tak, właśnie myślę, co tu zrobić, wiesz? Tutaj niby będziesz mnie bić. Ale chyba to nic z tego lepiej nie zrobię, więc będę musiał zrobić tak. No, na Feru jest fajny profit. Fajnie mi się tam to bije, także naprawdę, naprawdę spoko tam jest. Tam kilka demonów to chyba nie zaszkodzi. Tak mi się wydaje.
No, a ja tam preferuję właśnie pod Roshamul, pod Depo, te potwory na runkę jakieś paladyny też.
A też, też, też. Rushamul Depo też spoko. Tam ten Silencer klawy pewnie robotę robią, jeżeli chodzi o profit.
Znaczy nie, tego akurat tam nie biję, bo to jest... Bardziej mi to przeszkadza, ale ten dół wybijam bardziej.
Aha, aha, okej. O to chodzi.
Runka pod ukosem i też po, po ukosie potwory chodzą.
No, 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 no. Dobra, tutaj tak. Mogę ruszyć.
A jeszcze jak Prey wleci, to coś pięknego.
No, pre, z prejami to w ogóle. Na Demontasku teraz tak właśnie też dziwna sprawa z tym, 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 tym prejem, że jeden hunt fajny, drugi też fajny, ale jeden był z prejem, a drugi bez, nie? To teraz nie wiem, jak się ruszyć, bo wszędzie mnie bijesz. Tak teraz myślę, nie? Gdzie tu się ruszyć tak naprawdę? Ty... Jakiś gościu tutaj przyleciał. Siema, siema. I też Polak, bo jest ten, ten z takiej gildii tutaj. Dobra, ruszę się tutaj. Ruszę się tutaj, zrobię tak. I mam, mam ruch. Tak, spoko. O kurde!
Podwójne.
Tego tu się nie spodziewałem. Aha, i teraz nie, nie mogę bić do tyłu. Właśnie, dobra, dobra.
No właśnie.
Właśnie. Dobra, to zrobię tak. Tak. Aj, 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 nie pomyślałem, bo teraz i tak to nic mi to nie da. Dobra. Trochę. Łoja!
Podwójne.
O kurde, ja teraz ja tego nie mogę nawet wykorzystać ani nic.
<laughs>
To już jest trochę sytuacja. Dobra, tutaj. Pyk. Pyk. Dobra, dobra. Zróbmy tutaj. Tutaj. No też.
Teraz przyblokuję.
Bloku, no właśnie. Jest. Teraz to możesz robić co, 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 chce, co chcesz zupełnie ze mną tutaj. Dużo więcej pionków do ustawienia.
No, już nawet nie ma co. Pyk, pyk, bicie podwójne.
Raz, dwa.
Przodu tutaj. Jak tu już masz tutaj jedną dam, dwie damki. Przodu tutaj pójdę sobie. Jest królowa. Właśnie nie zamieniają się, nie? To właśnie też tak dziwne. One się chyba kiedyś zamieniały w ogóle?
Nie, nie, nie. Nie wydaje mi się właśnie.
Właśnie tak dziwne. Jakby tak fajnie było, gdyby na przykład jakby czarny był na tym polu, to by się zamieniał. Jakoś na koronę by miał. To było fajne. Dobra.
To ręcznie by trzeba było podmieniać z tych szachu bardziej.
Albo ręcznie by trzeba było, no albo ręcznie by trzeba było podmieniać. No i co? Tutaj już czarny tu, biały tu i koniec.
Ruszę się tutaj, ty tutaj.
No niestety przegrałem, przegrałem. Także, no. Nie, tutaj nie ma właśnie tak, że będzie jak coś to pode mnie albo coś, tylko przegram to przegram, wygram to wygram i wszystko będzie tutaj nagrywane. Także ja dziękuję za oglądanie, jak się podobało, łapka w górę mile widziana, subskrypcja też, komentarz, jeżeli chcecie wziąć udział, też napiszcie. Wybiorę następną osobę właśnie, która też tu będzie grała jak Lentix. No i co? Trzymajcie się tutaj jeszcze, jak coś Lentix kogoś możesz pozdrowić.
O, pozdrawiam Stolaszka z, się ze świata Kandia.
No. No i się żegnamy. To tyle. Cześć, cześć. Trzymajcie się.
Na razie.